Hej, witam serdecznie. Dzisiaj w filmie poruszę temat uprawy Wandy. Mój sposób uprawy Wandy, jakie zapewnia mi warunki, jak nawadniam, jak namaczam, jak ją ogólnie pielęgnuję zarówno w okresie zimowym, jak i w okresie letnim, bo tak naprawdę różnica opieki jest nieco inna. Filmik ten podzielę na dwie części. W pierwszej części omówię temat uprawy w okresie jesienno-zimowym. W drugiej części omówię temat związany z uprawą wiosenno-letnią. Jak widzicie, aktualnie moja Wanda kwitnie. No można powiedzieć, że nawet już zaczęła przekwitać. To jest jej drugi pęd w tym roku, który wypuściła. Pierwszy odrzuciła już przekwit całkiem około miesiąca temu. Aktualnie łącznie z korzeniami ona już przekroczyła, jeśli dobrze pamiętam, około 1,25 m. Wisi na oknie południowym, jasnym, najjaśniejszym w zimie, jakie mam, chociaż to mam tylko okna południowe. Ale wszyscy piszą i wszędzie, wszędzie jest, że tak powiem, polecane, żeby światło było nie bezpośrednio, tylko bezpośrednio na Wandę, tylko rozproszone. Zgadzam się z tym. Dlaczego? Dlatego, że Wanda w momencie, kiedy posiada za dużo światła, za dużo promieni świetlnych na nią pada, ona co prawda będzie oczywiście rosła, ale na liściach pojawiają się małe brązowe plamki. Jest to po prostu nie tyle poparzenie, co oznaka, że ma za dużo słońca. W zimie problemu ja osobiście nie mam. Ja mam okna południowe, tak jak wam powiedziałem, i ratuje mnie budynek, który jest przed moim ogrodem. Dlaczego? Tam jest wschód. Słońce wschodzi do godziny 11, no w zimie nawet bym powiedział, że przed 11 zaczyna się chować już za blok i nawet jak jest piękny, słoneczny dzień, Wanda ma na tyle jasne stanowisko, ale nie z bezpośrednim słońcem, że w zimie, że tak powiem, daje radę, nie ma żadnych oznak, w cudzysłowie oczywiście poparzeń słonecznych czy nadmiaru słońca. Rośnie idealnie, jak widzicie, posiada już jeden trzyletni odrost, który wypuściła i w tym roku dwa kolejne. Tu jest jeden. Jeśli uda mi się złapać, o, tu tam widzicie, wychodzi drugi. Warunek pierwszy, czyli światło. Warunek drugi, wilgotność i namaczanie. Ja u siebie w domu mam termostaty.
Zarówno na grzejnikach, żeby pilnować, żeby nie było ciepło, jak i poziom wilgotności. Aktualnie dzisiaj mam 66%. Od razu powiem, nie posiadam w domu żadnych zamgławiaczy, nie używam żadnych żadnych zamgławiaczy, żadnych nawilżaczy powietrza. Jedyne co w domu posiadam, to otwarte akwarium, więc myślę, że to ratuje sytuację, że ta wilgotność się utrzymuje na poziomie 60-70%. Nawadnianie jej w moim przypadku jest w trybie, w okresie jesienno-zimowym raz, maksymalnie dwa razy w miesiącu, dwa razy w tygodniu, w zależności od tego, jaką mam wilgotność w domu i czy zima jest, że tak powiem, słoneczna, czy jednak jest taka bezchmurna jak teraz, to wystarczy jej raz w tygodniu nawadnianie takie 40-minutowe i dwa razy w tygodniu jakieś lekkie zraszanie. Nawadniam ją w wielkim pojemniku z Ikei, takim wielkim plastikowym. Nalewam wody i tu jest kolejny haczyk. Woda albo deszczówka, zabrana oczywiście z ogrodu, odstawiona w domu, żeby równała się temperatura, wtedy ją nawadniam, albo woda z akwarium. Najlepsza woda, jaka istnieje według mnie. Nie ma nic lepszego niż woda z akwarium. Używam jej od ponad 6-7 lat we wszystkich kwiatach, we wszystkich storczykach. Rosną jak szalone. Wanda myślę, że tym bardziej jest szczęśliwa, bo ten osad i te rozpuszczone odchody myślę, że dają jej kopa właśnie takiego, że ona tak rośnie. Pytanie pewnie się Wam ciśnie na usta, dlaczego nie hoduję jej w wazonie? Odpowiedź jest prosta. Nie znalazłem na tyle dużego wazonu czy pojemnika szklanego, żeby ją tam wcisnąć. Ja w momencie, kiedy ją kupiłem, ona oczywiście nie miała tych, że tak powiem, babyków, nie miała tych korzeni powyżej mojego palca, miała dolny system korzeniowy, niewiele mniejszy od tego teraz. I nie znalazłem po prostu na tyle dużego pojemnika, żeby ją móc w niego wsadzić. Co jeszcze? Kwiaty, no jak widzicie, powiem od razu, kamera przekłamuje kolor. One są tak naprawdę w rzeczywistości fioletowo-niebieskie. Im więcej jest słońca, tym kwiaty są bardziej niebieskie, mniej tego słońca robią się bardziej fioletowe. Utrzymują się średnio do 3 miesięcy. Zaczynają przekwitać, tak jak widzicie, zaczynają brązowieć. W momencie, kiedy odpadną wszystkie kwiaty, pęd oczywiście uschnie całkowicie, odcinamy go jak najniżej, nie uszkadzając liści. Wanda standardowo oczywiście nie kwitnie na pędzie starym, każde kwitnienie jest na nowym pędzie.
Co do korzeni. Jak spryskuję, tak jak mówiłem, w zimie 2 razy w tygodniu średnio, albo raz w tygodniu dodatkowo oprócz namaczania, spryskuję tylko korzenie. Raz w miesiącu dodatkowo z samego rana letnią wodą robię jej prysznic od góry do dołu, zaczynając prysznic odtąd w dół. Staram się, żeby woda nie dostała się w sam środek, ponieważ niestety już jedną Wandę tym sposobem straciłem, zagnił jej stożek wzrostu, zaczęła, raczej próbowała wypuszczać nowe, że tak powiem, babyki od dołu, no ale coś musiało się zdarzyć i w ciągu miesiąca odmeldowała się całkowicie. Więc prysznic tak, żeby przemyć liście, żeby zmyć ten kurz. Staram się górna szczytowych liści nie zraszać w ogóle, ewentualnie przetrzeć tylko wilgotną ściereczką, to maks. Myślę, że to wszystko, czyli podsumując, okres jesień-zima nawadniam, namaczam średnio raz w tygodniu na 40 minut w wodzie odstanej deszczowej lub akwariowej, raz w miesiącu z odżywką, spryskuję korzenie raz, dwa razy w tygodniu dodatkowo i ewentualnie raz w miesiącu z samego rana, żeby ona zdążyła przeschnąć przez cały dzień, robię jej prysznic czyszczący z tego kurzu. No i to wszystko tak naprawdę. W drugim filmie omówię kwestię uprawy wiosenno-letniej, ponieważ ona wtedy jest hodowana na ogrodzie i to są całkowicie inne warunki. Dziękuję, zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału i do łapki w górę. Miłego dnia, hej!